O, Raccoon City. Super, zamknięta mapa. Fajnie. O, sprawdzę tam, bo tam się często surwy spełnią. O, hello there. Inside Tech? <laughs> Trochę głupi ten Inside Tech, ale dobra. Słyszałem powiadomienie chyba z tamtego gena. O, tam jest ten glif chyba mój. Dobra, to był tamten gen. Pytanie, która to była szafka. Mm, o, widzę scratch marki. Tutaj. Let's go. Hihi. Nie wiem, co oni robią. Widziałem po swojej prawej kogoś. O, hello. Mm. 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 A. Jest! Czy, czyli da się. O, boon powstał. Drugi boon powstał? Boże święty, co oni mają? Kurde, przecież uderzyłem go, co jest?
<laughs> Serio? A no tak, przecież ja mam zerowe M M R na tym killerze. To by chyba tłumaczyło trochę. Już myślałem... Już myślałem, że wylosuję ci moją ulubioną mapę. A jaka jest twoja... <laughs> Co oni robią? Jaka jest twoja ulubiona mapa? Aha, kurde, czyli to trzeba jeszcze... Okej. Wow! Posterunek R P A. <laughs> Jaka jest moja ukochana mapa? No jaka właśnie? No, ci ludzie... A! Ty, co? Czy ona... Aha, paszczur ma odpowiedzieć. A, cholerka, już myślałem. <laughs> Taka na M. Mother's Dwelling? A, Macmillan. Mm. Nie. Dobrze. Dobra, podnieś się. O kurde, nie wierzę, gościowi się udało w ten flashlight. Przy palecie mu nie pykło, ale...
Co ci ludzie robią? Po prostu tego nie rozumiem. Po co biegniesz w moim kierunku, kiedy jesteś ranna? Aha, dlatego, że ja nie umiem grać. I teraz zaskoczy. No i cyk. Jeszcze jedną kuleczkę. O, dziękuję. To chyba nie ma konta do flashlighta. Chociaż byłby. <laughs> O kurde, ona ma deda. Jak mi przykro bardzo. Z tego powodu. A, gościu wparował. Czekam, był tam. Kopniemy sobie może tego gena. Wiesz co, ja lubię ją tutaj mieć, bo na niej surwy robią bardzo, czas, bardzo często jakieś głupie zagrania. Zresztą oni bardzo... Oni ogólnie robią bardzo głupie zagrania na paletach, więc na razie sobie ją zostawię. Jakby się ten flash, byłbym w ciężkim szoku. Wydawało mi się, że słyszałem... A, lol. Hihi. Pałką na łeb. No, come on. Ile tutaj jest tej krwi porozrzucanej w ogóle. Chyba leciał tędy, bo ptaki wylądowały, a skoro wylądowały, to musiały się podnieść. Tak. <laughs> Śmiesznie się z nimi gra w sumie.
X D D D. No, chyba lepiej bym tego nie podsumował. Spróbujemy się trochę pouczyć movementu nim. O, dobra, dobra. O! O nie, tam, tam był surf, tam był surf. Kurde, akurat jego musiałem trafić. Dobra, lećmy za nią, chociaż to się nie uda. A, kurde, myślałem, że będzie ręka gadżeta. Dobra, to polećmy za nią normalnie. To jest strasznie dużo scratch marków. Jakby tutaj była więcej niż jedna osoba. <laughs> Co ona zrobiła? Uuu. Przeskoczę przez paletę? Tak. Ta paleta jest tutaj w sobie mi na rękę całkiem. Dwie apteczki, dwa buny tam były. No debil. <laughs> Sorki kolego. Próbuję zrobić adepta. Nie, nie dogadamy się. A, myślałem, że będzie graba. No, na resztę borołka. Ale spoko, przynajmniej troszeczkę opóźnimy jej leczenie. No i pyk. Wygląda jak wygranko. O, wyleczyła się. To niestety wcale mi nie mówi, gdzie może być, bo mają dwa buny. O, hej!
Mówią, że nie, nie... G G. <laughs> Pozbieramy sobie jeszcze kulę. Zabieram się za oglądanie, widzę zaraz sto subików, sto subików pyknie, mam nadzieję. Powolutku rzeczywiście się zbliżamy. Jest adept za drugim razem! <laughs>